Cześć, tutaj Gabi i Siemo. W tym odcinku zapraszamy Was na wakacje w Bułgarii. Troszeczkę opowiemy Wam o tych najbardziej znanych miejscach. Właściwie dwa wybraliśmy, czyli Słoneczny Brzeg, znany kurort, i miasto pobliskie Nesebar. W tej części odcinka zapraszamy Was do Nesebaru. Pokażemy Wam też taki po prostu sposób na wakacje w Bułgarii. Znajdujemy się w jednym z najbardziej znanych kurortów, chociaż tutaj plaży nie uświadczycie. Uświadczycie ją kawałek dalej, o Sunny Beach opowiem w osobnej części tego odcinka. Póki co jesteśmy u progu antycznego miasta Nesebar. E, znacie nasz kanał, więc wiecie, że nie będziemy Wam tu opowiadać o atrakcjach turystycznych. Jest bardzo dużo bardzo dobrych filmików na ten temat. My Wam po prostu mówimy, gdzie można się wybrać, żeby było spoko. Jest dosyć tłumnie, ale chociaż ładnie, są fajne restauracje i po prostu jak już jedziecie do Bułgarii, warto to zobaczyć. Miasto jest dobrze skomunikowane, można tu oczywiście dotrzeć pieszo, czyli tak jak my, można dojechać pociągiem, można dojechać autokarem, są tutaj też oczywiście taksówki, można sobie wypożyczyć rowerek i jak się uprzesz, to nawet możesz tutaj wjechać kamperem, jest tam taki parking, na którym się spokojnie zmieścisz i staniesz. A, i no i łódką można też dopłynąć, jakby co. Od wejścia czekają nas ładne widoki. No widać, że tłum jest spory, ale jest to naprawdę całkiem sympatycznie.
A za tobą Bentley. Tak, Tomek.
I Toyota. Za mną Bentley i Toyota, żeby nie było, że tylko same fajne fury jeżdżą.
Brawo.
Amazing.
Na wejściu do miasta takie atrakcje to nie są dudy, to jest gajda bułgarska, tradycyjny bułgarski instrument, ale koleś widać, że ma level master w tym, co robi, wyćwiczone policzki po prostu i jedzie, płuca musi mieć ogromne, bo po prostu na jednym wdechu ogarnia takie dźwięki, że masakra, szacun. Stare, bardzo grube mury miejskie, tutaj w wielu miejscach można ich uświadczyć. Prezentują się naprawdę wspaniale, bo to całe miasto jest naprawdę znakomicie zachowane. Jest to też jedno z niewielu miejsc w Bułgarii, gdzie można spędzić zachód nad morzem, które świeci ci na twarz, a nie za tobą. Miejsc parkingowych jest tutaj też sporo. Jesteśmy właśnie u progu sezonu, a pod wieczór cały czas da się znaleźć jakieś miejsce, żeby stanąć, czyli można się tutaj przetransportować samochodem spokojnie, czy to wypożyczonym z lotniska, czy to własnym, jeżeli w taki sposób podróżujecie. I knajp jest tutaj co niemiara. Właśnie wspinamy się z Lolą po schodach do jednej z nich. Ludzi jest tutaj sporo, sporo bazarów, ale jest to jedno z niewielu miejsc, uważaj na panią, wejdziesz z tyłu, jedno z niewielu miejsc, gdzie można kupić rękodzieło, antyki, starocie, a nie tylko kitajski shit, że się tak wyrażę, czyli nie tylko typowo straganowe wyposażenie dla porównania, które kupicie w każdej ilości w Słonecznym Brzegu, tylko tutaj można też znaleźć po prostu fajne, klimatyczne rzeczy i te same stragany w sobie, uważaj, są ładnie zaadaptowane, czyli nie psują tego widoku starego miasta. I okej, da się wyjść stąd z pierdołowatą wpinką za pięć lewa, ale też odnoszącą się do historii, ale są tutaj rzeczy po kilka tysięcy, które rzeczywiście oddają historię, a zresztą zaraz walnę was żelazkiem. Albo siema. Najprawdopodobniej za mną stara cerkiew, jak wiecie, ze mną nie pozwiedzacie za bardzo, po prostu ładna budowla, którą warto zobaczyć, przy pięknym parku, w pięknych okolicznościach przyrody i to sobie bardzo cenimy. Chwila researchu i wystarczyło, żeby dowiedzieć się, że jest to stara łaźnia, a nie żadna cerkiew. Także wycofuję swoje wcześniejsze deklaracje i idę szukać starej cerkwi, bo wiem, że gdzieś tu jest.
No dobra, po fakapie, który zaliczyłam, opowiadając Wam o cerkwi, która okazała się łaźnią, wchodzę do właściwej cerkwi. Jest to cerkwia świętej Zofii. Doedukowałam się w goglach i tutaj jest naprawdę ładnie. Szczerze mówiąc, to ja byłam w tym miasteczku chyba, z, nie wiem, pięć albo sześć razy, e, bo bywamy tutaj dosyć często, ale prawie nigdy nie zwiedzamy i teraz robimy to na potrzeby tego, żeby Wam pokazać i zobaczcie, stare mury. Wygląda to po prostu fantastycznie. I jeszcze pójdę w takie super jedno miejsce, e, gdzie zresztą jak znajdę, to wrzucimy teraz fotkę, jaką mam z pieskami na samym środku wszystkiego. I tak, z jednej strony tu bym siedziała na tronie, jakbym była świętą Zofią, chociaż święta Zofia pewnie nie miała tronu, ale tu widzimy cały budynek. Przepiękne stare ruiny. Więc nawet jak się jest takim ignorantem jak ja, za co no was przepraszam, ale tak jak mówię, my nie jesteśmy vlogiem turystycznym, bo jest tego tyle, że nie chcemy was po prostu e, znowu tym zajmować, tylko my jesteśmy vlogiem, który chce wam pokazać, jak sobie spędzić fajnie czas. A jak chcecie poznać historię, to, to polecamy inne kanały, a jest ich sporo.
To nie do nas.
Patrzcie, to naprawdę nie jest małe. Zobaczcie te skale. Fantastyczna świątynia. Ciekawe, czy mnie widać. <laughs> Cała ta stara zabudowa jest zrobiona po pierwsze w ładnym, fajnym klimacie, a po drugie jest tak, że najpierw mamy kamienie do pewnej wysokości, a dopiero potem drewno, dlatego że tutaj napływała woda. W związku z czym po prostu trzeba było zabezpieczyć się w taki sposób, żeby to wszystko nie zostało zmyte, także drewniane konstrukcje są dopiero od pierwszego piętra, a tutaj raczej obserwujemy konstrukcje kamienne, chociaż akurat weszliśmy w drewnianą alejkę, także ten. Nesebar jest położony na takim cypelku, więc od dwóch stron możemy obserwować morze i chociaż plaży tutaj nie uświadczymy, to uświadczymy milion knajpek, co każda to lepsza. Żeby tutaj spędzić wieczór, to jest naprawdę fantastyczny pomysł, bo jest w czym wybierać, jest co robić, jest tutaj mimo wszystko dużo bardziej kameralnie, mimo turystycznej lokalizacji. Pomimo że to nasza któraś wizyta, to tutaj jeszcze nie dotarłam, jesteśmy pierwszy raz. Ruiny starego amfiteatru delikatnie odnowione, tak żeby się dało tutaj posiedzieć, też robią wrażenie. I to nad samym morzem. Ciekawe, jak tutaj niósł się dźwięk.
Próbujemy gdzieś dotrzeć i w końcu skończyć to zwiedzanie, ale tych uliczek jest tu naprawdę od groma i wybierać jest w czym. Więc błądzimy, błądzimy, chodzimy. Typowi turyści. Tymczasem wyciągam kota z worka. Chodź, kotku. Hopa. Lokalizację mamy super, bo na obrzeżach Słonecznego Brzegu i u progu Nesebaru, czyli jest tu zdecydowanie mniej turystów niż w centrum Słonecznego Brzegu, ale i tak wszędzie w całej tej miejscowości jest po prostu od groma hoteli i tutaj także, także turystów e, nie brakuje. Mamy super fajne, wygodne dojście deptakiem przez wydmy na plażę. Cała plaża w Słonecznym Brzegu ma osiem kilometrów długości, więc całkiem sporo. Jest tutaj zakaz wprowadzania psów, więc wycwaniliśmy się tym oto małym zwierzaczkiem. Jedna z opcji to jest wypożyczenie sobie leżaczka i osobno parasola. My korzystaliśmy ze swojego sprzętu, więc chodziliśmy kawałeczek dalej. Jest tutaj sporo knajp, żeby się napić piwka, a nawet coś zjeść. Są też wodne atrakcje, można skorzystać nawet chyba z paralotni tutaj widzieliśmy. Także jest po prostu co robić. Na razie ludzi nie jest bardzo dużo, chociaż już dosyć sporo, ale jesteśmy u progu sezonu, więc za tydzień myślę, że tutaj ta liczba ludzi się co najmniej potroi. Czego się nie robi, żeby się zabezpieczyć przed słońcem. Naprawdę piecze, więc wszelkie sposoby są dobre. Jeżeli chodzi o przykładowe ceny, to jakbyście chcieli parasailing, czyli paralotnia z łódki, to za dwie osoby sto dziewięćdziesiąt lewa, czyli ponad czterysta troszeczkę. Jeżeli chodzi o jetski, czyli siedzicie sobie na takim pontoniku i ciągnie was łódka, no to co, pół godziny sto osiemdziesiąt lewa, wcale nie tak mało, ale tam chociaż może wejść parę osób, chyba trzy, także można się podzielić tym kosztem. Takich wieżyczek jak ta, czyli wieżyczek dla ratowników, jest tutaj sporo, póki co nikogo tu nie ma, ale w sezonie spodziewam się, że będzie. I te plaże tak w ogóle, jakby ktoś się chciał wybrać z dzieckiem, są spoko, dlatego że e, nie dość, że macie tu sporo miejsca, to jest płytko po prostu. Tutaj trzeba naprawdę daleko odejść, żeby się zanurzyć po szyję. Więc jest to fajna opcja, zresztą widać, że rodziny wybierają po prostu tą lokalizację. I tutaj jest właściwie na całej długości tak. O, super! <laughs> Można li prawić małkie wideo na posza na YouTube? Da. Super, dobre. E, lokalne wino pod naszą klatką można kupić w przedziale pięć do dyszki około, więc nie jest drogo jak za butelkę, tym bardziej, że jest litrowa. E, wybór jest spory, no i też można je po prostu nalewać sobie bezpośrednio z beczki, więc fajnie. I white wine, czymkolwiek jest. Okej. Można li z kartą? Dobra. My się zatrzymaliśmy w apartamencie naszej przyjaciółki, dlatego tak często tu bywamy i dlatego też opowiadamy Wam o tym bardzo znanym miejscu. Kot wyczerpany po pływaniu śpi. Eee, dwupokojowy apartament przy samym morzu, właściwie to za tym wielkim hotelem pięciogwiazdkowym jest to morze, więc może i widoków nie ma, ale miejsce do relaksu jak najbardziej i to na ostatnim piętrze, więc czego chcieć więcej. Jest tu naprawdę spoko. Tu zaczynamy całą gadkę o Sunny Beach. Wchodzimy na stragany, reklamy zabijają, wchodzi się po prostu z jednej na drugą i tak pierwszy raz jesteśmy tutaj za dnia i jest tu dużo więcej miejsca niż wieczorem, bo roi się wtedy tutaj od ludzi i od hałasów, a tymczasem można rozmawiać i nie krzyczeć do siebie, żeby się słyszeć. Eee, mnóstwo wszelkich pierdół plus akcesorii na plażę e, się tu świadczy, no wciskają wszystko, co jest możliwe, naprawdę, nawet dentyści tutaj się jeden przez drugiego po prostu reklamują, jest tu absolutnie wszystko. W porównaniu do Nesebaru, gdzie też się kręciliśmy między straganami, to już pomijam względy wizualne, ale tutaj jest samo badziewie, a tam jednak da się trafić na różne handmade'y, e, na prawdziwą jakąś bułgarską sztukę czy rękodzieło. Tymczasem tutaj wydaje się po prostu wszystko zamówione na Ali i wystawione na stragan. Przy wejściu na główną plażę już się robi trochę bardziej hardkorowo, a to wciąż nic w porównaniu z wieczorem, ale nie przyjdziemy tutaj tym razem wam pokazać. Przed samym wejściem atrakcje Wesołe Miasteczko po trzydzieści lewa mniej więcej. Oblegane to jest cały czas, jak się wieczorem przychodzi, to jeszcze słychać tutaj okrzyki przerażonych dzieci, które na to wsiadają. Wszędzie klimat typowo plażowy, dużo muzyki, dużo barów, leżaczki i chill. Słoneczny Brzeg i Nesebar są połączone również taksówką wodną. Około dwie dychy za osobę w jedną stronę trzeba zapłacić, żeby się dostać. E, co chwilę to po prostu przepływa. Wszystkie właściwie wodne atrakcje, jakie tylko jesteście sobie w stanie wyobrazić przy morzu, tutaj po prostu są. Tutaj robimy maksymalnie krótką przebieżkę, także opuszczamy już molo, e, takie powiedzmy Bułgarski Sopot. Chcieliśmy Wam pokazać porównanie tych dwóch miejsc, tak, bo tutaj się przyjeżdża do Słonecznego Brzegu, więc tutaj jest absolutnie wszystko, a jak chcecie trochę spokoju, to w drugą stronę. Czy polecamy to miejsce na wakacje? Jakbyśmy mieli sami wolne dwa tygodnie i nie mieli tutaj miejscówy do nocowania, to w życiu byśmy nie wybrali tego miejsca. Natomiast jak już tu jesteśmy, to mówimy, no da radę, jest okej. Dobra, powoli udaje się już opuścić to centrum, także spadamy. Dzięki, że byliście z nami i nas oglądaliście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, zapewne dla odpoczynków z bułgarskiej wsi.